Chodź, coś Ci pokażę. To jest pomieszczenie, w którym przygotowujemy ciała osób zmarłych, w którym jest chłodnia. Tutaj, że tak powiem, odbywa się nasza praca. To jest miejsce, w którym staramy się przygotować osoby zmarłe tak, żeby rodziny mogły się z nimi godnie pożegnać, żeby nie widziały bólu, cierpienia, które towarzyszyło im przy umieraniu. To jest stół, na którym wykonujemy zabiegi balsamacji. Tutaj także myjemy ciała naszych osób zmarłych. Tutaj dokonujemy wszelkich spraw, które, że tak powiem, rozpoczynają nam cały proces przygotowania ciał osób zmarłych. Przygotowujemy osobę zmarłą, żeby jak najlepiej wyglądała do pożegnania, czyli wykonujemy toaletę pośmiertną, kosmetykę, zabezpieczamy ciało osoby zmarłej, żeby nie było żadnych wycieków, żeby ta osoba wyglądała jak najlepiej potem dla rodziny do pożegnania. Jest to szereg zabiegów, które możemy wykonać, by zmarły wyglądał jak najlepiej. Tutaj, chodź pokażę Ci, mamy sprzęt do balsamacji. Jest to pompa, której używamy do balsamowania ciał osób zmarłych oraz dwa pojemniki. Jeden pojemnik jest pojemnikiem iniekcyjnym, a drugi jest aspiracyjny. Nazywam się SzymonSokołowski, jestem laborantem oraz balsamistą.